Siemanko, z tej strony Sitr0x, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, w którym tym razem odpakujemy i przetestujemy 5 mega ciekawych gadżetów z przyszłości. Uwaga! Halo, miał się to pojawić, czekajcie. Okej, słuchajcie, od razu lepiej, jak widzicie, tym razem zadziałało. Mamy tutaj 5, jak widzicie, czarnych pudełek. Niektóre większe, niektóre mniejsze, niektóre chude, inne, no jak widzicie, całkiem spore. I to, co tutaj jest, zaraz wam pokażę. W tych pudełkach, które przed chwilą widzieliście, znajduje się m.in. zeszyt, klawiatura czy szczoteczka do zębów, tyle tylko, że z przyszłości. Jeśli jesteście ciekawi, dlaczego z przyszłości, to oglądajcie koniecznie dzisiejszy odcinek do końca, bo te rzeczy, które wam pokażę, bardzo mocno różnią się od tych, których na co dzień używamy. Zanim jednak do nich przejdziemy, to sprawdźcie koniecznie, jaki kolor ma u was przycisk subskrybuj, widoczny na dole pod ekranem obok mojego awatara. Jeśli ten przycisk jest u was czerwony, to koniecznie w niego kliknijcie, zasubskrybujcie mój kanał i zróbcie tak, żeby był szary. A jeśli chcecie więcej tego typu odcinków, w których będziemy sprawdzali, testowali różne nietypowe gadżety, to wbijcie pod tym materiałem 10 tysięcy łapek w górę. Pierwszym gadżetem, który chciałbym wam, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku pokazać, jest taka oto inteligentna kłódka. Na kłódce, moi drodzy, mamy napis Security Fingerprint i jest to, moi drodzy, kłódka inteligentna. Kłódka przyszła, jak widzicie, w takim ładnym, małym, eleganckim pudełku, w którym oczywiście poza samą kłódką znajduje się instrukcja obsługi. Na tej instrukcji mamy już pokazane, dlaczego ta kłódka jest inteligentna, ale zanim powiem wam dokładnie dlaczego, to pokażę wam, jak ona wygląda, bo sam wygląd, słuchajcie, wiele nam powie. Ale pokażę wam to może, słuchajcie, na przykładzie samej kłódki, która, jak widzicie, już mi się otworzyła, a kłódka wygląda dokładnie tak. O ile, moi drodzy, ta kłódka z tyłu wygląda dosyć standardowo, nie ma tutaj nic nadzwyczajnego, o tyle zwróćcie uwagę, że z przodu mamy mały kwadracik, którym jest oczywiście czytnik linii papilarnych. Tak jest, dobrze się domyślacie, jest to, moi drodzy, kłódka z przyszłości, którą można otworzyć, uwaga, jak widzicie, odciskiem palca. Poza kłódką w pudełku mamy oczywiście również kabel do ładowania, bo tę kłódkę trzeba ładować, ale to, co jest fajne, to to, że poza tym, moi drodzy, że mamy tutaj, jak widzicie, pole, przy pomocy którego, a właściwie czytnik, przy pomocy którego możemy otwierać kłódkę, to ta kłódka ma również swoją aplikację. Po uruchomieniu aplikacji mamy u góry duży przycisk, przy pomocy którego możemy otworzyć kłódkę. Nie musimy, słuchajcie, przykładać naszego palca, możemy nacisnąć przycisk na telefonie i teraz, jak widzicie, kłódka bez problemu się otworzyła. Z poziomu tej aplikacji możemy, moi drodzy, również wyczyścić wszystkie obecnie dostępne odciski palców. Do tej kłódki można przypisać aż 40 różnych odcisków, także no myślę, że cała wasza rodzina spokojnie będzie mogła z tej kłódki korzystać. Gdyby ktoś kiedyś powiedział mi, że będzie można otwierać kłódkę przy pomocy odcisku palca i że taka kłódka będzie miała dodatkowo swoją własną aplikację, to pomyślałbym pewnie, że jest nienormalny, ale jak widzicie, grubo bym się mylił. Takie kłódki są już dostępne. Jest to gadżet, no ewidentnie z przyszłości. Jest to gadżet, który dość mocno różni się od zwykłych, tradycyjnych kłódek i podejrzewam, że jeszcze niewiele osób z tych kłódek korzysta, ale pewnie z czasem się to zmieni. Kolejnym mega ciekawym gadżetem z przyszłości, który warto już dzisiaj mieć, jest, moi drodzy, szczoteczka Oral-B Genius X 20 000 N. Patrząc na to pudełko, nie ma chyba wątpliwości, że jest to, moi drodzy, szczoteczka bardzo zaawansowana, bardzo futurystyczna.
I można by powiedzieć, że po prostu szczoteczka z przyszłości. Na pudełku, jak widzicie, mamy informację, że szczoteczka ma wbudowaną sztuczną inteligencję, szczoteczka ma również własną aplikację i tak naprawdę tę szczoteczkę z taką zwykłą, klasyczną, standardową szczoteczką łączy tylko to, że obie myją zęby. Ale tego mycia zębów nie można porównywać, bo mycie zębów tą szczoteczką od Oral-B jest dużo przyjemniejsze, dużo bardziej efektywne, no a przede wszystkim dużo zdrowsze. Po otwarciu pudełka naszym oczom, słuchajcie, ukazują się dwie rzeczy. Po pierwsze jest to oczywiście sama szczoteczka. Szczoteczka, jak widzicie, w kolorze czarnym. Są inne kolory, ale no dla mnie najbardziej odpowiedni jest czarny. Mamy tutaj kilka wyświetlaczy, o których zaraz wam powiem, ale jest to generalnie, słuchajcie, jak słyszycie, szczoteczka elektryczna. Poza szczoteczką w pudełku mamy również, moi drodzy, podróżne etui, które prezentuje się następująco. Etui, jak widzicie, prezentuje się bardzo dobrze. Możemy oczywiście schować w nim zarówno naszą szczoteczkę, jak i dwie końcówki do szczotkowania zębów, ale z racji tego, że to etui jest inteligentne, że jest to smart etui, to możemy do niego również podłączyć nasz telefon. Mamy tu nawet specjalny uchwyt, do którego możemy włożyć nasz telefon. Następnie podłączamy do niego ładowarkę. Drugą stronę ładowarki wpinamy w gniazdo USB znajdujące się tutaj na spodzie etui. Następnie podłączamy zasilanie do naszego etui. Teraz, mając to wszystko podłączone, możemy ładować w tym samym czasie zarówno szczoteczkę, jak i telefon. No i w związku z tym, słuchajcie, to etui może być również waszym powerbankiem do telefonu. Poza tym w pudełku mamy jeszcze, słuchajcie, kilka ciekawych rzeczy. Oczywiście końcówka, którą będziemy nakładali na naszą szczoteczkę. Do tego ładowarka. Poza tym mamy również tutaj, słuchajcie, taką oto podstaweczkę z miejscem na 4 końcówki. I do tego kolejna ładowarka, tym razem już do samej szczoteczki. Ta ładowarka jest to, moi drodzy, ładowarka do ładowania tego Smart Etui, natomiast przy pomocy tej podstawki ładujemy naszą szczoteczkę. W tej szczoteczce mamy 6 wbudowanych trybów pracy, które możemy, słuchajcie, przełączać przy pomocy specjalnego przycisku znajdującego się na szczoteczce. I w tych trybach jest m.in. delikatne mycie, pielęgnacja dziąseł, wybielanie czy chociażby mycie języka. Szczoteczka, jak widzicie, ma okrągłą główkę polecaną przez dentystów, która idealnie otacza każdy ząb, zapewniając dużo bardziej skuteczne czyszczenie niż w przypadku tradycyjnej manualnej szczoteczki. W ogóle Oral-B słynie z tego, że ma w swoim portfolio mnóstwo szczoteczek z tymi okrągłymi główkami, które doskonale czyszczą i są delikatne dla dziąseł. Szczoteczki Oral-B słyną również z nowoczesnego wyglądu i sami przyznacie, że ta szczoteczka prezentuje się bardzo futurystycznie. Między innymi to właśnie ze względu na wygląd uważam, że jest to szczoteczka z przyszłości, którą można i warto mieć już dzisiaj. Dla osób, które lubią na przykład bajki Disneya, są również, słuchajcie, szczoteczki elektryczne dla dzieci z motywami Disneya, ale nie tylko o wygląd chodzi. Szczoteczkę możecie również dopasować do siebie pod względem tego, co znajduje się w środku. Z racji tego, że słuchajcie, ja uwielbiam gadżety, uwielbiam nowe technologie, to w tej szczoteczce znajduje się sztuczna inteligencja, o której chyba warto trochę powiedzieć. Sztuczna inteligencja działa tak, że mamy tutaj czujniki ruchu, które pozwalają na spersonalizowane szczotkowanie, bo rozpoznają styl i prowadzą do uzyskania jak najlepszych rezultatów. Mamy tu również technologię 3D, dzięki której nie musicie myśleć nad techniką mycia zębów, bo szczoteczka robi to za was. Wykonuje ona jednocześnie ponad 10 tysięcy ruchów oscylacyjno-rotacyjnych i 48 tysięcy ruchów pulsacyjnych wykonując tak naprawdę całą robotę za was i usuwając znacznie więcej płytki nazębnej niż w przypadku zwykłej manualnej szczoteczki. Z racji tego, że jest to szczoteczka z przyszłości, to ma ona również swoją własną aplikację, w której możemy na przykład wybrać kolor tego oto okrągłego pierścienia. Aplikacja odlicza również czas do końca mycia zębów, mamy informację o tym, że zbyt mocno naciskamy oraz informację o tym, jak przebiegło szczotkowanie. W aplikacji znajdziecie również porady dotyczące szczotkowania, wasze wyniki oraz, moi drodzy, wasze osiągnięcia. Własna aplikacja, wbudowana sztuczna inteligencja, inteligentne etui z funkcją powerbanka oraz, jak widzicie, mega futurystyczny wygląd świadczą ewidentnie o tym, że jest to szczoteczka z przyszłości. Szczoteczka z przyszłości, która tak naprawdę jest dostępna już dzisiaj. Warto moim zdaniem w nią zainwestować, bo dzięki tym wszystkim technologiom, które są tutaj zastosowane, wasze zęby będą dużo czystsze, no a jednocześnie dużo zdrowsze. No dobra, w takim razie czas na kolejny gadżet z przyszłości, którym jest wirtualna klawiatura. Pudełko, jak widzicie, nie jest zbyt dużych rozmiarów, ale pudełko jest nieważne. Ważne jest to, co znajduje się w środku. Mamy tutaj, jak widzicie, instrukcję obsługi. Tego nie wyrzucajmy, bo to może się przydać, ale to, co najważniejsze, kryje się tutaj. Mamy, jak widzicie, taki czarny boksik z folią, którą, oj, możemy oderwać, uwielbiam to robić. Tak oto prezentuje się z każdej strony. Powiem wam szczerze, że jest to dużo mniejsze niż spodziewałem się, że będzie. I tutaj mamy, słuchajcie, laser, który będzie emitował nam klawiaturę na dowolnej powierzchni. Okej, moi drodzy, włączyłem laser, już widzę, że coś tam na... Okej, na stole się pojawiło, ale zgaśmy światło. No, teraz jak widzicie zdecydowanie lepiej. Mamy tutaj, słuchajcie, naszą klawiaturę, która jak widzicie wyświetla się na stole. Powiem wam szczerze, że prezentuje się to bardzo obiecująco. Uwaga, spróbujmy coś nacisnąć. Naciśnijmy A. Jak słyszeliście, działa. Okej, jak widzicie, klawiatura jest już odwrócona w moją stronę. Mamy ją centralnie na stoliku przede mną, wyświetloną oczywiście, bo zwróćcie uwagę, że jest to laser, mogę sobie ją, o, proszę bardzo, w ten sposób oddalać i przybliżać. W każdym razie, gdy stoi, wygląda tak. Mam ją podpiętą kablem do mojego laptopa, na którym, mam nadzieję, zaraz będzie pojawiało się to, co będę na niej pisał. Uwaga! Subskrybujcie i jak widzicie, działa! Jak widzieliście, nasz laser prezentuje się mega futurystycznie, mega przyszłościowo. Problem jest tylko taki, że na tej klawiaturze zbyt szybko nie da się pisać. W związku z tym wydaje mi się, że mimo tego, że jest to gadżet no ewidentnie z przyszłości, no bo możemy zrobić sobie klawiaturę na dowolnej powierzchni, no to raczej nie będzie on miał zbyt dużego zainteresowania, przez to, że jest mało praktyczny. Kolejna rzecz, która przyleciała prosto z przyszłości, jest to, moi drodzy, dron sterowany dłonią. Po otwarciu pudełka, jak widzicie, naszym oczom ukazuje się, o, z tej strony, taki oto dronik. Dron jest dosyć mały, ma on tutaj oczywiście zabezpieczenie wokół śmigieł, tak żeby no, żadne śmigło w trakcie lotu nie ucierpiało. Z tej strony mamy, moi drodzy, z tego co widzę, rękawicę, którą będziemy musieli założyć, jeżeli będziemy chcieli sterować dronem przy pomocy dłoni, oraz kabel chyba zasilający. Jeśli chodzi o sam dron, to wygląda on tak, jest on dosyć mały, dosyć lekki, także wydaje mi się, że nie powinno być problemów z jego sterowaniem. Okej, słuchajcie, jesteśmy w parkingu podziemnym, rękawica skalibrowana, dron jak widzicie gotowy, uwaga, naciskamy take off i startujemy. Ej, działa, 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 słuchajcie, robię co chcę. Uwaga, wciskam przycisk odpowiadający za sterowanie góra-dół i góra. Okej, słuchajcie, jak widzieliście, wszystko działa, to jest kwestia 3 minut, żeby to wszystko opanować. Tu mamy przycisk, którym podnosimy i opuszczamy drona, po naciśnięciu którego, a bez przycisku po prostu sterujemy nim na boki. Mega fajna sprawa, ale wiecie co? Mi ten dron nie jest potrzebny, więc jak chcecie, możecie go wygrać. Wystarczy, że zostawicie lajka, suba i na dole napiszecie byle jaki komentarz z hashtagiem wygram. No i na koniec, moi drodzy, czas na mega ciekawy gadżet, szczególnie dla tych, którzy chodzą do szkoły, bo Rocketbook jest to, moi drodzy, zeszyt przyszłości. Jest to zeszyt ani nie w linię, ani nie w kratkę, ani czysty, tylko, moi drodzy, w kropki. Mamy w tym zeszycie kropki, wszystko po to, żeby można było, słuchajcie, w tym zeszycie pisać cokolwiek, co tylko mamy ochotę. Możemy pisać i litery, możemy i wykonywać obliczenia, do wszystkiego ten zeszyt się nada. W zestawie była również taka oto ściereczka, która jest bardzo ważna, ale poza tym w zestawie był również taki oto, jak widzicie, ścieralny długopis. I teraz, gdy mamy już nasz notes, gdy mamy, słuchajcie, długopis, możemy pisać tutaj cokolwiek. Ja napiszę byle co, powiem wam szczerze, że no te strony są dosyć śliskie, ale zaraz dowiecie się, o co w ogóle z tym zeszytem chodzi, bo jak widzicie, nie ma on, słuchajcie, zbyt wielu kartek, a mimo tego będziecie mogli korzystać z niego nawet do końca życia. Zanim jeszcze dokładnie powiem wam, o co chodzi, powiem wam, słuchajcie, że ten zeszyt ma swoją własną aplikację, która jest bardzo, bardzo istotna. Aplikacja nazywa się Rocketbook, tak jak sam zeszycik, i po wejściu do aplikacji wybieramy, słuchajcie, czy jesteśmy studentami, czyli uczniami, nauczycielami, czy jakby pracujemy i wykorzystujemy tego do pracy, czy może jesteśmy artystami. Wybiorę, że jestem uczniem, naciskamy submit, ok, i teraz, moi drodzy, wybieramy sposób, w jaki chcemy, aby to, co zostanie zapisane przez nas w zeszycie, zapisywało się również w chmurze. Ja jako miejsce zapisywania plików wybrałem sobie mój dysk Google i w tej aplikacji, a właściwie w całym tym zeszycie chodzi, moi drodzy, o to, aby po skończeniu lekcji albo po skończeniu pracy nad jakimś projektem zapisać sobie wszystko w chmurze, a potem ten zeszyt wyczyścić. Jak widzicie, zapisywanie w chmurze jest bardzo proste, wystarczy, że skanujemy telefonem to, co jest w zeszycie. Mamy specjalną aplikację, wszystko skanuje się automatycznie, naciskamy Next i teraz, moi drodzy, wybieramy ikonkę, której to jakby to dotyczy. Teraz, gdy macie to, co napisaliście w zeszycie, przesłane już do chmury, bierzecie ściereczkę dołączoną do zestawu, namaczacie ją delikatnie i zmazujecie to, co wcześniej zapisaliście. Zwróćcie uwagę, jak to pięknie tutaj schodzi. I teraz, gdy mamy to wyczyszczone, mamy, jak widzicie, po raz kolejny czysty zeszyt. Możemy sobie znowu w nim zapisywać, potem znowu wysłać to do chmury. No i dzięki temu, słuchajcie, z takiego zeszytu możemy korzystać do końca życia.
To jest przyszłość, bo dzięki takiemu zeszytowi zużywamy o wiele mniej papieru, nie niszczymy drzew, no a co za tym idzie, dbamy o naszą planetę, no i być może wpłyniemy na to, że życie na tej planecie będzie trochę dłużej trwało. I to, moi drodzy, były już wszystkie gadżety przyszłości, które chciałem wam w dzisiejszym odcinku pokazać. Dajcie znać w ankiecie w prawym górnym rogu, który z tych gadżetów najbardziej was zaskoczył, po prostu pod jakimkolwiek względem, który gadżet najbardziej was zaskoczył, a ja zachęcam do sprawdzenia oferty Oral-B, które było sponsorem dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że ktoś z was zdecyduje się na taką szczoteczkę, jak dzisiaj pokazywałem, albo jakąś inną z oferty Oral-B, bo uwierzcie mi, różnica mycia zębów taką szczoteczką w porównaniu do zwykłej manualnej jest ogromna. Ja póki co bardzo dziękuję wam za uwagę, życzę wam wszystkim miłego dnia, trzymajcie się i do zobaczenia!